Hej, hejo! Mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, w którym pokażę Wam wszystkie moje nowe książki, które dotarły do mnie w ciągu ostatnich tak mniej więcej dwóch, trzech miesięcy. Mam tu ponad dwadzieścia nowych książek, ponad dwadzieścia nowych pozycji, niektóre to są nowości, niektóre to nie są nowości. Z wydawniczymi oczywiście mi chodzi. I cóż, jeżeli taki filmik Wam się podoba, to zapraszam łapkę do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu. A teraz, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy z wszystkimi książkami, które po prostu ostatnio kupiłam, które ostatnio do mnie dotarły. To może pierwsze zacznijmy od takiej kubki, bo porobiłam sobie kubki, więc pierwszą książką to są Nagie Serca pani Colleen Hoover. Tę książkę jeszcze możecie wygrać do jutra u mnie na kanale, właśnie tam czytałam przeze mnie jeden raz. To jest literatura obyczajowa, romans, dobrze się czytało, bardzo fajnie, przyjemnie, ogólnie książki pani Colleen Hoover większość mi się dobrze czyta, większość po prostu to jest dobra lektura. Tutaj mamy, tak jak zawsze, dwójkę osób. Nie brakowało mi niektórych rzeczy tutaj w lekturze, ale no cóż, nie możemy oczekiwać wszystkiego, żeby w danej książce się znalazło. I też jest dość cienka. Kolejną książką, którą kupiłam, którą kupiłam już w czerwcu, to jest nowość też wydawnicza właśnie w, czerwie, w czerwcowa, to jest Miasto Mosiądzu pani S A Chakraborty, przełożeniem pan Maciej Studencki. Jest to fantastyka, jest to pierwszy tom właśnie serii Daevabad, czyli po prostu trylogii Daevabadu. Mamy tutaj trochę taki klimat arabski, trochę mamy Kairu na początku, mamy magię, mamy odkrywanie swojej przeszłości, odkrywanie swojej rodziny, mamy miłość, mamy przyjaźń, mamy śmierć. W ogóle czego tutaj w tej książce nie ma, <laughs> to byłoby trzeba tak powiedzieć. Świetnie się czyta, nie, mm, świetnie się czyta, ale mi się czytało dość długo. Dość długo mi się czytało i właśnie to jest kolejna książka, którą no teraz mam. Ogólnie jeżeli szukacie jakiejś takiej fajnej, właśnie fajnej fantastyki teraz nowo wydanej w Polsce, bo to ona została już jakiś czas temu wydana za granicą, to to właśnie jest to, to jest Miasto Mosiądzu. Dodatkowo ta okładka jest cudna, chociaż bardziej mi się podobała okładka ta amerykańska, ale ta też jest bardzo fajna. Następną mamy Stevena, Stevena Eriksona, Ogrody Księżyca, i to jest kanadyjski autor, też fantastyka, opowieść z Maltańskiej Księgi Poległych. Ja za bardzo <laughs> tak naprawdę to nie wiem, o czym ona jest. Krwawa i wyczerpująca wojna trwała, trwała już dwanaście lat. Rządzona trwałą ręką Imperium Malazańskiego podbija jedno wolne miasto po drugim. I to po prostu będzie mm, fantastyka, wojna, bitwa. Wydaje mi się, że będzie fajna. I też właśnie kupiłam jako na moje wyzwanie wakacyjne, żeby właśnie coś kanadyjskiego poczytać. I tutaj mamy też nowość wydawniczą, to jest nowość z czerwca, z tego co pamiętam. Dziedzictwo krwi, Alice Wen Ho, Kochacie Sary J. Maas i jej Szklany Tron, wkrótce poznacie Amelii Wen Zło. Ogólnie ja jakoś jeszcze nie czytałam Szklanego, toru, Szklanego Tronu, bo nigdy nie było w bibliotece, jak ja chciałam. To też jest kolejna fantastyka, nowa, nowy fantastyczny świat, w którym was wciągnie i złamie wam serce. Zabójcza księżniczka, oszust bez przyszłości, bez przyszłości, cesarstwo zmierzające ku zagładzie. Czas opowiedzieć się po którejś ze stron. Wydaje mi się, że będzie fajne, ale coś przy przesyłce już mi się <laughs> zniszczyło, brzeg. Ale wydaje mi się, że to będzie fajna lektura, dość dobra fantastyka, tak mi przynajmniej się wydaje. I kolejna to też jest fantastyka, w ogóle jakoś tutaj w tej działce mam <laughs> teraz fantastykę. J. Gabriel Kay, Dzieci Ziemi i Nieba. Jest to wyda- nowość wydawnicza z lipca. Ja ogólnie chciałam ją czytać już w lipcu, ale mi się nie udało. Wydaje mi się, że to będzie też kawał dobrej fantastyki, jak w końcu <laughs> jako uda mi się ją przeczytać. Jeszcze nie wiem. Ogólnie okładka jest przecudna, jest o wiele ładniejsza niż ta amerykańska okładka. Po prostu chcę się aż czytać, tylko tutaj ma ponad pięćset stron ta książka. Mm, ponad, o, siedemset, ma siedemset dwie strony. W świecie przesyconym konfliktami, dramatami na pograniczu, gdzie zderzają się imperia i religie, ważą się losy bohaterów. Czyli to też będzie tak będzie klimat arabski, tutaj stambulski mi się wydaje, bo tutaj mamy sagię Sofię, tak przynajmniej z tego Londyn, chociaż to chyba nie Londyn, nie jestem pewna. Zobaczymy, jak będę czytała, wydaje mi się, że też będzie fajne. Jak czytacie którąś z tych książek, to mi dajcie znać, co o nich uważacie, bo ja po prostu tak, wiecie, czasem ślepo kupuję, czasem nawet nie czytam. Jak kupuję tak przez internet, to czytam te opisy, ale raczej rzadko kiedy po prostu tak tam coś słyszę, że ktoś mówi, że ta książka jest fajna, to też mam ochotę ją przeczytać wtedy i też po prostu biorę i <laughs> mam nadzieję, że faktycznie będzie fajna. Następną to mamy literaturę faktu. To jest Wiktor i Frank, Człowiek w poszukiwaniu sensu, Głos nadziei z otchłani Holokaustu. Ja jestem tutaj, czytam tą książkę i ogólnie jest tak, że jest pierwsza część to jest opis przeżyć z obozu i później będzie też i przy okazji też jest przekazywane mm, stworzona nauka przez właśnie Wiktora i Frankla, bo to jest psycho, psychiatra. W jej nie przedstawiamy też wspomnienia z pobytu w obozie. E, tak, jeden z autorytetów moralnych dwudziestego wieku, jego przemyślenia związane z zagadnieniami wolności człowieka, godności oraz poszukiwania sensu e, życia mają głęboki wymiar humanitarny i moc przemienienia ludzkich serc i umysłu. O, logopsychoterapia, dziedzina logoterapia, więc e, tutaj. Później mamy kryminał szwedzki, to kupiłam akurat przez Vinted, w ogóle ostatnio kupiłam dużo książek przez Vinted. Szkoda, że tam jest tak wysoka opłata, bo <laughs> bym kupiła jeszcze więcej, ale no cóż, te opłaty czasem są straszne. Isas i Gardot, Statek Śmierci, Tora powraca, by rozwikłać tajemnicę statku widma. Słyszałam, że to jest bardzo dobry krymin, thriller skandynawskiego kryminału, thrilleru, więc zobaczymy, jak w końcu przeczytam, bo to też jako islandzki autorka. Następnie mamy książkę polskiego autora, którą już dawno, dawno chciałam kupić, którą <laughs> chciałam też przeczytać już dawno, dawno temu, czyli Król Pana Szczepana Twardocha. Ogólnie ta okładka jest przeboska, kupiłam ją w Krakowie, w końcu się zdecydowałam, bo tej okładki mało gdzie jest, właśnie taką nie mogłam już znaleźć za bardzo, na, znaczy na internecie da się znaleźć, ale wiecie, jakoś tak zawsze były jakieś inne książki, które chciałam kupić. Mam tutaj historię mm, tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, czyli przed drugą wojną światową w Warszawie. Poznajemy świat żydowski, poznajemy też stosunki do Polaków i Polaków do Żydów i Żydów do, do Polaków. Tam konflikty ich wewnętrzne. Ogólnie dobrze się czyta i też jest dość zaskakująca, bo jest taka nieoczywista.
Ale też się dość ciężko czytało. Na przykład dla mnie te przeskoki czasowe czasem były ciężkie do ogarnięcia. Chciałam przeczytać drugi tom, ale jak na razie tak nie czuję takiego wielkiego polotu, więc na razie odstawiam, bo pan Twardoch ma dość specyficzny styl. Jeszcze mam tutaj też jedną książkę jego na półce, więc może pierwszy tamtą, dopiero później zakończę tą serię. Następnie byłam też w, w antykwariacie i właśnie wzięłam Wojnę, którą w końcu wygrałam. To jest Bradley, Wojna, Kimberly Brockery Bradley. Ogólnie tę serię polecała bardzo doktor Book, Nikola, więc stwierdziłam, że wezmę drugi tom, bo pierwszego nie było i też w ogóle jest prawie nieużywane, więc stwierdziłam, że dobra, to biorę. Czemu by nie? Zobaczymy. Pierwszy tom mam w planie przeczytać przez Legimi, a tutaj właśnie drugi przez już książkę zwykłą. Jest to literatura dziecięca. Tutaj mamy też książkę, którą dostałam od Asi, <laughs> czyli Podróż nieślubna Christiny Lauren. Christiny i Lauren, bo to są dwie różne autorki. Literatura obyczajowa bardzo fajna, bardzo fajnie się czyta, bardzo Wam polecam. I właśnie też przywędrowała na moje półki. Ogólnie też jest bardzo ładnie wydana, więc mi się też bardzo podoba i też się bardzo ładnie prezentuje na półkach. Następnie mamy dwie części z mm, The Bone Season trzy, czyli Samantha Shannon, czyli mamy Pieśń Jutra trójkę i czwartkę, Koniec Maskarady. A ogólnie czytałam tę książkę, zrobiłam sobie mini maraton czytelniczy właśnie z tymi książkami, więc jak chcecie, to Wam tutaj podlinkuję. E, bardzo fajnie się czyta, nie mogę doczekać się piątego tomu. Tutaj się tyle dzieje, wiadomo, czasem trzeba przymrużyć oko, bo wiadomo, że <laughs> bohaterka nie była w stanie aż tyle przetrwać, przeżyć, więc czasem tak trzeba po prostu z przymrużonym okiem czytać, ale wciąga, nie da się oderwać. Bardziej mi się podobał czwarty tom, bo tutaj już było więcej Arturusa, więc to był duży plus dla mnie, bo właśnie czekałam, kiedy będzie więcej jego i się doczekałam. Tutaj też kupiłam książkę po angielsku właśnie przez Vinted, też The Shadowhunter Chronicles, Cassandra Clare, to jest City of Bone, czyli pierwszy tom, e, pierwszy tom Miasta, Miasta Aniołów, Darów Aniołów, Darów Aniołów. Ogólnie tutaj mam pierwszy tom po polsku, a tu mam drugi po angielsku. Jeszcze nie mam kolejnych, ale właśnie stwierdziłam, że chciałabym po angielsku spróbować przeczytać, bo po polsku już czytałam pierwszy tom, ale właśnie stwierdziłam, że może po angielsku, z racji tego, że już historię znam, to jakoś tak się ponownie wciągnie czytanie po angielsku, bo miałam plan czytać po angielsku, ale wiecie, nic z tego nie wyszło. Tutaj mam książkę Akademia Wampirów, pierwszy tom. Ogólnie też właśnie szukam, chciałabym mieć całą serię i podczas pierwszej wymiany książek udało mi się właśnie to, tę książkę wymienić na inną moją książkę, więc się bardzo cieszę, mam w końcu na półce. Brakuje mi tylko jeszcze czterech, e, czterech, tych, czterech e, tomów, ale to no, kiedyś może w końcu będę mieć. Też kupiłam, tak, bo oglądałam też tam niektórych amerykańskie booktuby i właśnie jedna dziewczyna bardzo poleca jedną serię, żeby przeczytać, Fantastyka, że jest świetna. I jest to seria <laughs> Król Demona, Siedem Królestw, księga pierwsza, księga druga i księga trzecia. Ogólnie pierwszy to jest Król Demonów, tutaj mamy trzecią Tron Szarych Wilków i drugi tom Wygnana Królowa. Ogólnie czwartego tomu nie mogę nigdzie znaleźć, bo już go nie ma wydawanego. I właśnie też jeszcze mm, Poluję na czwarty tom, czyli Karmazynowy Król, chyba jakoś tak to jest. Ogólnie mm, też je kupiłam chyba przez Vinted albo przez O L X, jako, jakoś tak. Jak widzicie, są w nieużywanym stanie w ogóle, więc się bardzo cieszę. Albo ja je kupiłam przez jakieś wydawnictwo, już nieważne, ale właśnie kupiłam je y, trzy naraz, żeby mieć. E, I właśnie to jest fantastyka, ale o czym za bardzo jest, to nie mam pojęcia, bo po prostu tak wzięłam, <laughs> tak jak mówię, czasem po prostu kupuję książki pod wpływem impulsu i pod tym wpływem, że jak wiem, że czy książki mi się podobają, które ktoś podobnie czyta jak ja, to po prostu biorę w ciemno i wiem, że mi też się spodobają w przyszłości, ale jeszcze nie, nie zdążyłam ich przeczytać, chociaż mam ogromną ochotę, żeby je zacząć, ale jakoś tak, wiecie, czekam jeszcze na ten czwarty tom, żeby też mieć, żeby później po prostu przeczytać cztery naraz. Mm. Następnie mamy tutaj też książkę, którą z wymiany mam, Sebastiana Ficka, Przesyłka. Jest to thriller psychologiczny i bardzo fajny, bardzo dobrze się czyta. Dość też taki nieoczywisty, ja na przykład się w ogóle nie domyślałam dokończenia, więc było dla mnie zaskakujące, z czego się bardzo cieszę, bo często tak, że po prostu przewiduję i później nie mam takiej radości z czytania, a tutaj było po prostu zaskakujące bardzo. Kupiłam też przez, chyba też właśnie przez Vinted, dwa tomy, w sumie już całość Nędzników. Ogólnie później zrobiłam głupotę, bo ja myślałam, że to są dwa pierwsze tomy, a nie, że całość już książki. Później kupiłam ponownie e, całość Nędzników, tylko że w czterech tomach i mam tam właśnie też w czterech tomach Nędzników i mam też w dwóch tomach takie same okładki, takie samo wydanie, tylko po prostu e, to jest połączone, a tam to jest rozdzielone na cztery tomy. Więc mam ich, bo za nie zapłaciłam trzydzieści złotych czy czterdzieści jakoś tak, więc nie było dość drogo, za ten, ten też zapłaciłam tak samo, więc jeszcze nie wiem, co zrobię, jeszcze nie wiem w ogóle, które zatrzymać, czy to w tej większej oprawie, w tej grubszym wydaniu, czy w cieńszym, jeszcze zastanawiam się. I nie wiem, co będę robiła później z tymi, tymi no, które mam. Kupiłam też książkę J, kupiłam też książkę J. Kristoffa, Tancerze Burz to jest pierwszy tom trylogii lotosowej i też tutaj Wojny Lotosowej. I tutaj jest Bratobójca, księga druga. Trzeciego tomu na razie nie kupowałam, bo nie wiedziałam, czy mi się spodoba, czy nie, więc stwierdziłam, że na razie dwa tomy i zobaczymy, kiedy w końcu mi się uda to przeczytać, <laughs> kiedy mi nie. Bo ogólnie Jay Kristoff, słyszałam, że bardzo dobrze pisze, też właśnie próbowałam czytać niby, niby noc, ale musiałam oddać, bo już miałam przedłużony czas w bibliotece, więc musiałam oddać, ale wiem, że jest na Legimi, też widziałam, że jest ponownie w bibliotece dostępna, więc może kiedyś sobie wypożyczę, bo strasznie drogo chodzą jego książki na internecie. Po prostu to jest jakaś jedna wielka katastrofa. Fajnie, jakby wydawnictwo znowu wznowiło jego wydania, jego książek, bo nie musielibyśmy wtedy płacić za książkę sto złotych, normalnie byśmy mogli zapłacić czterdzieści czterdzieści pięć, teraz jak są ceny troszkę już wyższe. Też tę książkę dostałam od mojej bratowej, bo powiedziała, że się jej zbytnio nie podobała, więc może mi się bardziej spodoba, może nie. Rozmowy z psychopatami, Podróż w głąb umysłów potworów, Christopher Berry. Rozejrzyj się, mężczyzna siedzący obok ciebie, kobieta wyglądająca przez okno. Każdy z nich może okazać się bezlitosnym mordercą. I ostatnia książka jest to książka do języka włoskiego, Blondynka na językach. E, <laughs> miałam zacząć się uczyć, bo lecę na wakacje do Włoch, no to Otworzyłam, to i tak był postęp, otworzyłam. No, więc to są wszystkie książki, które kupiłam w ostatnim czasie. Jest ich dość dużo, dość sporo, ale ja też tak robię często, po prostu wymieniam książki albo daję komuś, właśnie tak się wymieniamy, albo po prostu jakieś trafiają do mnie przez przypadek, też kupuję. No i tak po prostu się później te książki gromadzą. I cóż, mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jak tak, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej, a ja już lecę i do zobaczenia w następnym filmiku. Bye bye!